Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dzisiaj Lewica zgłosiła projekt uchwały potępiającej antysemityzm. Bardzo chętnie poparłbym tę uchwałę, gdyby dopisać do tego projektu uchwały również potępienie chrystianofobii. Również chrystianofobii w ramach posłów Lewicy, wśród posłów Lewicy, na przykład pani Joanna Scheuring-Wielgus, która zakłócała mszę świętą. Wszyscy widzieli jej polityczny happening w kościele podczas mszy świętej. Między innymi potępić chrystianofobię pana posła Nitrasa, który teraz został ministrem, a wcześniej mówił o opiłowywaniu katolików. Potępić zrobienie sobie zdjęcia przez premiera Donalda Tuska z panią Martą Lempart, która wzywała na ulicach polskich miast do tego, żeby palić kościoły, krzyczała dym w kościołach. Z takimi ludźmi premier polskiego rządu już w tej chwili robił sobie zdjęcia. Apelujemy również do marszałka Hołowni, żeby pilnie procedować projekt uchwały w obronie chrześcijan, gdzie prawie pół miliona podpisów zebraliśmy pod tym projektem, który rzeczywiście